Zmiany, zmiany, zmiany. Metamorfozy, czyli przekształcanie się niczym owad pięknego motyla. Metamorfozy, przekształcanie się są jakby immanentną cechą y, każdego ludzkiego życia i nieodzownym składnikiem em, życia, nie wiem, artystycznego chociażby. Żeby zrobić coś ciekawego, trzeba się zmieniać, przekształcać, y, z-, zrzucać starą skórę i wykuwać się de novo. No, ścinałem włosy dwa razy, raz nawet z bardzo długich na zero. Myślę, że to tak symbolicznie podkreślało dosyć poważną metamorfozę. Przejście od klasycznego metalu, powiedzmy, w stronę bardziej, nie wiem, Zappy i Beatlesów, a potem w stronę, no nie wiem, jakiejś takiej bardziej mojej chyba muzyki. Dokonamy jakiejś fuzji em, i ja oddam się w przezdolne ręce Andrzeja Smolika. Na szczęście miałem już kilkakrotnie przyjemność pracować z nim i wiem, że nie zdradzając szczegółów, wiem, że to, co zrobimy, na pewno będzie wyjątkowe i zaskoczymy Państwa.
Do projektu To Kraków tworzy metamorfozy feat. Smolik dołączył Krzysztof Zalewski, laureat trzech tegorocznych Fryderyków, w tym nagrody dla artysty roku. Oznacza to, że dziesiątego listopada w TAURON Arenie Kraków wystąpi podczas koncertu, podczas którego usłyszymy też Katarzynę Nosowską, Grzegorza Turnaua, Dawida Tyszkowskiego i innych artystów i artystki, których nazwiska zostaną dopiero ogłoszone. Projekt To Kraków tworzy metamorfozy tak naprawdę to coś więcej niż koncert, bo będzie to muzyczno-wizualny spektakl. O tę muzyczną część dba Andrzej Smolik, a obrazy tworzy Adam Nyk. Na jednej scenie spotkają się artyści i artystki reprezentujący różne pokolenia i różne muzyczne style. Wykonają utwory zaaranżowane specjalnie na ten koncert przez Andrzeja Smolika. Nie zabraknie też znanych kompozycji, ale w nowych odsłonach. Zapraszamy dziesiątego listopada do Tauron Areny Kraków. Bilety już w sprzedaży.
Cześć, tu Krzysiek Zalewski. Zapraszam Was serdecznie do Tauron Areny dziesiątego listopada. Kraków tworzy metamorfozy. Jest to wyjątkowy, specjalny koncert pod dyrekcją Andrzeja Smolika i zaprezentujemy Wam e, bardzo ciekawe muzyczne propozycje.